Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, co potrafią Smart Tagi Xperii. Oto i Smart Tag. Niepozorny, co? Wygląda trochę jak breloczek do kluczy. Okej, teraz jak to działa? Najpierw musimy włączyć N F C w smartfonie. Nie musimy go szukać gdzieś w ustawieniach, Sony, chcąc ułatwić nam życie, pomyślało o widgetie. Przykładamy teraz Smart Taga, może tego niebieskiego. Co się dzieje? Włącza się nawigacja, Bluetooth, ha! Xperia przechodzi do trybu samochodowego. Podoba mi się, chyba powieszę go przy lusterku zamiast futrzanych kostek do gry. Teraz inny tag. Biały. Włączył się kalendarz, Wi-Fi, mm, tryb biuro. Tak, pewnie każdy z Was chciałby go mieć włączonego jak najkrócej. Dobra, pewnie uważacie, że cztery smart tagi o określonych już funkcjach średnio dopasują się do różnych sytuacji. Spokojnie, funkcje obsługiwane przez każdy smart tag możemy modyfikować, zmienić jego nazwę, a więc tylko kolor pozostaje bez zmian. Reszta to kwestia waszej inwencji i potrzeb. W zakładce Smart Tagów odnajdziemy też ulubione czynności. W każdej chwili możemy je włączyć z poziomu widgetu, wyłączając aktywny Smart Tag. Smart Tagi spodobały mi się. To nie tylko kolorowy bajer, który po pięciu minutach zabawy trafi do pudełka, ale realny sposób na szybką zmianę ustawień smartfona. Ale niestety zauważyłem małą wadę. Sony nie dodaje standardowo tagów do Xperia S, musimy je dokupić osobno.